Cześć wszystkim, z tej strony Daria. Mam dzisiaj dla Was unboxing. Pokażę Wam lalkę Bratzillaz Carolina Past. Jest to księżniczka. Wystąpiły poza nią jeszcze dwie. Są one dosyć rzadkie mimo wszystko do zdobycia. Nie było aż takiego hype'u na te lalki. Jakby bardzo mało osób ma te lalki, przez co właśnie na eBayu widnieją w dosyć wysokich cenach. W ogóle się praktycznie też nie pojawiają, a jak się właśnie pojawiają, to te ceny są naprawdę wysokie. Za taką właśnie golutką laleczkę to wiecie, no przynajmniej sobie liczą dwie stówki. Ona nie ma praktycznie wtedy żadnych dodatków, a wygląda w ten sposób. Więc tak jak widzicie, no trochę dodatków ma. Są te dodatki trudne do zdobycia, więc jeżeli chcemy kupić lalkę, taką właśnie lalkę, to najlepiej jest kupić po prostu kompletną. Tylko że <laughs> czasami ceny przewyższają nasz budżet albo to, co po prostu uważamy. I no też lepiej jest w niektórych momentach postarać się zdobyć w jakiś sposób te dodatki albo samemu je stworzyć. Tak jak zobaczycie tutaj Carolinę Past, no to ona nie jest lalką kompletną, nawet nie ma bucików. Kolczyki ma zapożyczone od swojej koleżanki z tej samej linii. <laughs> Za chwilę Wam pokażę i wszystko przybliżę, opowiem, także nie przeciągajmy i zabierzemy się za otwarcie. Tutaj ma głowę, nawet czuć, bo jest po prostu wypukłe. Wydaje mi się, że to starczy. No powiem Wam szczerze, że ta lalka na żywo naprawdę wygląda jeszcze lepiej. One są naprawdę przepiękne, to są takie gotyckie księżniczki. Mają klatki z ptakami na głowach. To jest coś, czego nie da się po prostu znaleźć, nie da się tego zastąpić w korzystny sposób. Do tego ewentualnie można im, nie wiem, dokleić jakieś korony albo coś w tym stylu. Wiem, że na AliExpress na pewno było coś takiego, widziałam taką koronę ala właśnie ala klatkę z ptakiem, ale no średnio to wyglądało. A tutaj mamy Karolinę. Włosy ma No powiedziałabym, że no czuć, że bawione. <laughs> Ale nie jest najgorzej, naprawdę, nie jest najgorzej. Myślałam, że będzie jeszcze gorzej, a tu jakoś wystarczy, wiecie, to jest taki niby kołtun, ale ona mimo wszystko ma włosy w dosyć dobrym stanie, naprawdę. Tu tylko z wierzchu są bardzo poplątane. Będę musiała naprawdę się postarać, żeby nic tu się nie wydarzyło, bo ja nie mogę nawet użyć ciepłej wody na te włosy. Nic nie mogę, ewentualnie odżywka, ale to i tak nic nie da. To są włosy, którym cokolwiek zrobisz, to i tak nic nie da, bo one jakby tego stanu nie da się polepszyć. To są włosy, nie wiem jakie to są włosy. Nie znam się na... Wiem, że są włosy poli, saran i jakieś tam jeszcze, ale to są chyba te poli, tak? Że to są te takie najgorsze, najgorsze z najgorszych. Tak jak teraz te monsterki z tych szkatułek, czy te, wiecie, no w sensie z tych trumienek na klucz, no to one właśnie mają takie włosy, jak Bratzillaz. Są okropne, w dotyku są sztywne. I jeżeli kupujecie lalkę w pudełku taką, to wszystko jest git, naprawdę wszystko jest super. Ale no mówiąc szczerze, nie da się ich odratować. Po prostu jak są w złym stanie, to one już takie będą. One już takie będą. A te kolczyki, o których wspomniałam, to są kolczyki jej koleżanki, którą zaraz Wam wyjmę. Tak, jedna osoba w komentarzu zapytała się, dlaczego trzymamy lalki w gablocie na klucz, skoro nikt mnie raczej nie okradnie, że domownicy mnie nie okradną. Tak, no nie okradną mnie, to prawda. Nawet sąsiedzi raczej mnie nie okradną. Ale właśnie tak jak odpisałam, po prostu moje koty są dzikie. Nie wiadomo, kiedy coś się stanie. Wiecie, tutaj łapką otworzy, tam coś się jeszcze wydarzy. Z tymi gablotami akurat Billy Oxberg nie mam problemu, ale czasami się zdarzało, że mój kot stał u góry na półce Billy Oxberg i normalnie łapką mi zaczął otwierać gabloty. Dlatego mówię Wam, jeżeli macie jakieś trochę stuknięte zwierzęta albo coś w tym stylu, no to naprawdę trzeba się zabezpieczać. I jeśli ja zostawiłabym te gabloty otwarte, nie zakluczając ich, to to byłby po prostu jakiś Armagedon, naprawdę. To byłby dramat, bo to są drzwiczki, które się nie zatrzaskują, tylko one są ruchome, one się ruszają. I nawet, nie wiem, jakiś podmuch wiatru, no dajmy na to, tak by był, albo by ktoś przeszedł właśnie i by był ten podmuch wiatru, to one się automatycznie otwierają. Ja, sorry, ale ja nie jestem w stanie zdobyć znowu tych samych lalek w tym samym stanie też, jeżeli mój kot by mi je po prostu poniszczył. Dlatego naprawdę gablotki na klucz się przydają, kiedy macie dużo zwierząt. To jest Sierna, a to jest Carolina Past.
Widzicie, mają te same kolczyki. No niestety nie ma kolczyków swoich, ale no jestem w stanie przeboleć ten fakt, bo ma jakiekolwiek. Więc to jest naprawdę spoko. Ona potrzebuje na pewno takie rękawiczki, tylko że w odcieniu granatowym takim. Buty jeszcze. Buty mam tutaj. Takie, one są czerwone, bo one są od rebootu Jade J'adore, ale ja je przemaluję na niebiesko, więc na ten moment będzie miała takie buty. Wiem, że też pasują do lalek Bratzillaz buty Rainbow High, więc też może kiedyś uda mi się znaleźć jakieś takie niebieskie. Jeżeli macie takie buty, to dajcie mi znać, bo ja z chęcią odkupię je. Całe niebieskie i żeby to były szpilki po prostu z takim paskiem o tutaj, na zasadzie tych. Żeby to była taka prosta szpilka zakryta właśnie, no. A tutaj właśnie te będą w porządku, one też by, znaczy mogłabym zdobyć takie niebieskie od Meigany z rebootu, ale no musiałabym wydać 100 zł na rebootową lalkę w pudełku po to, żeby dostać buty. No wiecie, nie kalkuluje mi się to, ona wyniosła 70 zł, a nie mam zamiaru dawać więcej za buty jakby, nie? Także no nie, ale super, że ona ma sukienkę, że ta sukienka po prostu jest taka jaka... A czemu to jest tak? Dziwnie. Ej, to jest jakoś tak... Właśnie, coś mi się... Ty, ona ma to przyczepione? Nie. Tu jest, patrzcie, przyczepiony. A czemu to jest tak na odwrót? Tu jest rzep, a tutaj jest... Patrzcie, tak musi być. Zobaczcie, tu jest rzep, a to jest przyczepione, nie? Do sukienki. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, nie wiem. A tu ma jeszcze oryginalną gumeczkę. O. Szkoda, że nie ma tych dodatków. Ale no trochę ma dziabnięty make-up. Tu i tu. Tu ma taki dziabnięty. Coś jej pękło. Ale mnie to wcale, wiecie, mi to nie przeszkadza, bo ja wiem, że te lalki są naprawdę trudne do zdobycia. Już chodzi po prostu o sam fakt, że ich nigdzie nie ma praktycznie. Ja nie mam czasu, żeby siedzieć na Vinted tak jak kiedyś milion lat i wiecie, sprawdzać, czy się coś pojawia. No to totalnie nie jakby, nie? Więc no jedyne co mi zostaje to to, jak mi ktoś wyśle linka, tak jak przy tej lalce właśnie jedna osoba na Instagramie wysłała mi linka do niej i ja dzięki tej osobie mam tą lalkę. Bardzo dziękuję Ci za to, za tą informację, bo dzięki Tobie mam ją i mogę ją sobie trzymać nawet na oryginalnym stojaku. O!
Te buty totalnie nie pasują, ale wiecie, jak będą już niebieskie, to będzie spoko. Także jeszcze dogaduję się z jedną dziewczyną odnośnie tutaj rękawiczek dla niej oraz pelerynki dla mojej wspaniałej Sierny. Także laleczki będą wkrótce, no już tak powiedzmy, że sprawne i prawie, że no takie kompletne powiedzmy, tak? Powiedzmy. No. Podoba mi się. Uwielbiam, one są takie piękne, naprawdę. Jeszcze jak ja bym miała te klatki dla nich. Jakbym jeszcze miała resztę dodatków. No trudno. Słuchajcie, to była właśnie Carolina Past. Tutaj mamy Siernę. Dajcie znać, co o niej sądzicie, jak Wam się podoba. Oczywiście jest w stanie, no w jakim widzicie, włosy są tragiczne, poplątane. Postaram się nagrać Wam filmik, jak już będą w dobrym, jak już będą wyglądały przyzwoicie. No i co? No i do następnego filmiku i trzymajcie się ciepło, pa pa!